Kto z pań i panów radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie budżetu gminy Jawor na 2025 włącznie z autopoprawką przekazaną w dniu 12 grudnia 2024? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w sprawie budżetu gminy Jawor na 2025 rok została podjęta stosunkiem głosów 19 głosów za, przeciwnych i wstrzymujących głosów nie było.
Rada Miejska w Jaworze podjęła jednogłośną decyzję o przyjęciu budżetu na rok 2025. Wysokość tego budżetu przekroczy 300 milionów złotych, co czyni go jednym z najbardziej ambitnych planów finansowych w historii miasta.
W tej chwili przechodzimy do punktu C.
Paradoks tego budżetu polega na tym, że mamy bardzo dużo środków przeznaczonych na inwestycje, które pochodzą ze źródeł zewnętrznych, a dodatkowo ogromne oczekiwania naszych mieszkańców, zadań, inwestycji, które nie były realizowane od wielu lat. I to wszystko musimy zebrać w jedną całość, patrzeć na dochody własne, wzmacniać strukturę naszego budżetu, abyśmy mogli realizować inwestycje w ramach wkładów własnych. Ale przede wszystkim są to inwestycje, które uporządkują nam drogi w mieście, nowe ronda, inwestycje w centrum przesiadkowe, w stary PKS, w nowe autobusy, w to, abyśmy mogli korzystać z czystej przestrzeni w naszym mieście, bo wiele usług musimy utrzymywać. One są bardzo kosztowne. Jawor się rozwija. Budżet proinwestycyjny, dynamiczny i niech tak się stanie. Niech ten rok będzie dobry dla naszego miasta, dla mieszkańców, bo to budżet naszych mieszkańców.
Przyjęty jednogłośnie przez Radę Miasta budżet Jawora to dowód na zgodną wizję przyszłości miasta.
Coś,
Zaplanowane inwestycje mają szansę uczynić Jawor bardziej przyjaznym miejscem do życia i pracy, zachęcając kolejne pokolenia do osiedlania się i rozwijania w tym regionie.
jakby rozpatrywany, rozstrzygany. Wiemy że
<clears throat> Jest to największy budżet. Jeszcze takiego nie mieliśmy. Dużo rzeczy zostanie z tego budżetu zrealizowanego. Także tutaj będziemy pozytywnie się odnosić do tego budżetu. Nie wszystkie zadania, które żeśmy zgłosili do projektu budżetu, zostały nasze ujęte w tym budżecie, ale znaczna część została ujęta. Pierwszy raz się odbyły tutaj dyskusje nad tym budżetem, w którym mogli uczestniczyć radni z opozycji, za co też dziękuję i mam nadzieję, że takie rozmowy będą też się w przyszłości odbywać. Także jako Klub Radnych Prawo i Sprawiedliwości poprzemy budżet na 2025 rok.
Okażemy się radnymi, którzy jednak mają na dobro miasta, dla nich jest nadrzędnym. Fakt faktem, szczupłość naszych propozycji jest mała, ale radni poprą ten budżet, więc uważamy, że miasto powinno się rozwijać, powinniśmy pracować dla dobra mieszkańców.
Następnie w następnych miesiącach będziemy usilnie starali się, żeby te nasze propozycje zostały też wciągnięte do budżetu, realizowane w ramach wolnych środków i będziemy wspierali w dobrych działaniach na rzecz miasta.
To bardzo dobrze, że Rada Miejska, która ma ogromne oczekiwania, a burmistrz jeszcze większe, potrafiła znaleźć ten konsensus, żeby wydobyć dobro naszych mieszkańców. Inwestycje, które są tam zapisane, pokazują, że bardzo dynamicznie podchodzimy do oczekiwań naszych mieszkańców. Od Jawornika poprzez drogi, poprzez małe inwestycje, które dotyczą mniejszych ulic. To wszystko jest zapisane w tym budżecie i po raz pierwszy w historii tak wielką kwotę przekazujemy na remonty dróg. To wszystko wynika od naszych mieszkańców. Wodę, której nie może zabraknąć, pamiętamy ostatnio. Do tego są nowe sieci. To wszystko pokazuje, że plan jest bardzo ambitny, wykonamy go i jeszcze musimy do tego pozyskiwać dodatkowe pieniądze, aby móc realizować następne zadania, które wynikają z potrzeb radnych, mieszkańców, tego wszystkiego, co przyświeca naszemu samorządowi. Ale wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że potrafimy zrozumieć, że budżet jest mieszkańców, że inwestycje należą do mieszkańców, że dzisiaj największym naszym zadaniem jest zadbanie o rozwój naszego miasta, stabilny rozwój naszego miasta.
Zaplanowane inwestycje mają zapewnić mieszkańcom lepszą jakość życia, przyciągnąć nowych inwestorów oraz zwiększyć atrakcyjność Jawora na mapie Dolnego Śląska.